No słuchajcie, siema siemanko. Moi drodzy, jesteśmy, no zobaczcie, strzelajcie, gdzie jesteśmy. W związku z tym, że nie ma targów, w związku z tym, że nie ma jak pokazać wam nowości i ogólnie różnych ciekawych rzeczy związanych oczywiście z naszym hobby i z naszą pasją, jestem w samym źródle, a dokładnie jestem w Stepanow Fishing. Dzisiaj Krzysiek Stepanow pokaże wam nowości na ten rok, pokażę wam nowości na przyszły sezon i pokażę przede wszystkim perełki, może nowe kije. Wszystko zobaczymy, co Krzysztof ma nam do zaprezentowania, a ja wam i tak z tego wszystkiego, co jest za mną, pokażę moje ulubione przynęty. Pokażę wam, na co ja łowię, pokażę wam, co mi się super sprawdza, a może Krzysztof też pokaże mi jakieś nowości, które będą dla mnie idealne na ten sezon i na przyszły. Zobaczymy. Także zapraszam Was do oglądania tego materiału prosto z siedziby Stepanow Fishing.
Cześć, witajcie, tutaj Krzysiek Stepanow, witamy Was tym razem z naszej siedziby. Niestety targi się nie odbyły, ale akurat udało się nam spotkać razem z Kamilem. No i jest szansa poopowiadać co nieco o nowościach, które do nas ostatnio wjechały. Oczywiście najbardziej wyczekiwaną nowością był nowy White Bird oraz nowy Blue Bird. Pokażę Wam właśnie i opowiem, czym mniej więcej te kijki się od siebie różnią. White Bird, starsza wersja, wyglądała właśnie w taki sposób. Wielu z Was ma, bardzo sobie ceni te kijki, bo jest to budżetowa, budżetowe wędzisko, a naprawdę i fajnie wykonane oraz yy, bardzo uniwersalne do ultralighta, bo starsze wersje były pięć, siedem oraz czternaście gram. Nowa wersja wygląda, powiem Wam, coś pięknego, naprawdę. Nie jest już cały blank lakierowany. Dzięki temu też yy, waga całego wędziska jest yy, zdecydowanie mniejsza, bo wersja do pięciu gram waży tylko sześćdziesiąt osiem gramów. Przelotki są jednostopkowe, także również i to pięknie wygląda i również ma, ma yy, znaczenie przy, przy po prostu wadze wędziska. Design jest tylko tutaj, akurat jest kąsek białego, reszta jest blanku nielakierowana. I występują teraz w nowej wersji, yy, występują nowe długości oraz nowe yy, ciężary wyrzutowe. Jest wersja do pięciu gram, jest wersja do siedmiu gram, wersja z wklejką oraz wersja tubular oraz dwunastogramowe wersje i nawet długość dwa czterdzieści cztery, co wcześniej się kończyło na dwa dziewiętnaście. Także naprawdę fajnie można za niewielką cenę zakupić wspaniały kijek, nowy favorite White Bird.
I teraz tak, chciałbym powiedzieć na temat wklejek, bo wielu z Was jak słyszy coś, że, że na przykład kij ma wklejkę zrobioną, no to absolutnie ja nie chcę tego kija i tak dalej, bo wiele właśnie takich się opinii słyszy. Chciałbym raz jasno powiedzieć, że teraz jak te wklejki są robione, to jest to całkowicie inna technologia, wszystko ze sobą współgra, żadnych nie ma przesztywnień. Powiem tak, że bardzo ciężko jest nawet się zorientować, że jest to, czy to jest wklejka, czy to nie jest wklejka. Gdybym na przykład, nie wiem, nie powiedział, że, że jest to wklejka, gwarantuję, że nawet wielu by się, by się po prostu ludzi nie zorientowało, bo wszystko ze sobą współgra. To, że jest wklejka, ona nie zaburza absolutnie żadnego czucia na, na dolniku, nie łamie się czy coś takiego, tak jak niektórzy myślą, albo że z wklejek spadają ryby. Są to naprawdę, teraz już można powiedzieć, że są to wyssane po prostu takie informacje z palca, bo, bo po prostu teraz jest to tak zrobione, że wszystko ze sobą współgra i gra tak, jak to ma po prostu być. Nie tak jak kiedyś inne firmy robiły, że było tyle, powiedzmy, wklejka delikatna, a reszta sztywna jak nie wiem co i po prostu opisany kijek do pięciu gram, a, a można by było, a dolnik, że tak powiem, od, od dwudziestopięciogramowego wędziska, bo takie również widziałem wędziska kiedyś i a kijek opisany do siedmiu. Także w Crazy Fishu i w Favoricie jest to wszystko tak zrobione, że naprawdę absolutnie nie bójcie się wklejki, bo wiem, jak odbieram ogrom telefonów codziennie, rozmawiam z wieloma z Was i jak naprawdę chcę, chcę wędkę pod okonia, ale absolutnie niech nie będzie to wklejka. Nie bójcie się tych wklejek, bo jest to całkiem inna technologia teraz niż to było kiedyś w jakichś tam innych firmach i tak dalej. Także ryby z tego nie spadają, czucie nie jest zaburzone, także wszystko ze sobą współgra tak, jak ma być. Jeszcze raz przypomnę tutaj nowego White Birda. Zajrzyjcie sobie na naszą stronę stepanow fishing kropka com. Tam również wszystko jest opisane, są one dokładniej pokazane. Jest tak, różni się od poprzedniej wersji, że są szybsze. Także nawet opinia o starych white'ach, ludzie mówili niektórzy, że jakiś krowi ogon czy coś. Wcale to nie, bo to do krowiego ogonu bardzo było mu daleko, ale były to średnio szybkie wędziska. Teraz jest to, można powiedzieć, że jest to szybkie wędzisko yy, z ugięciem również bardzo fajnym, bo jest to troszkę ponad połowę swojej długości. Także bardzo polecam, bo są nowe długości, nowe ciężary wyrzutowe, a kijek za niewielkie pieniądze i po prostu będziecie mieli naprawdę super uniwersalne wędzisko. Kolejnym wędziskiem jest nowy yy, Bluebird.
Wygląda on właśnie w taki sposób. To jest jego pokrowiec, a wędzisko wygląda tak. Tu mam stare wędzisko, znaczy się starą wersję, starszą wersję. Blank również był dość wysoko lakierowany, do cała praktycznie ta jedna część. Różni się od nowej wersji tym, znaczy się nowa wersja oczywiście ma przelotki w tych pięcio- i siedmiogramowej wersji, przelotki jednostopkowe. Wygląda naprawdę super. Kijek jest również, no z szybkością może jest bardzo porównywalnie, ale jest odchudzone, odchudzone, odchudzone jest to wędzisko. Nowy, nowy jest uchwyt, że można, skrócony tutaj ta przednia część, że można palec trzymać na blanku, co jest bardzo pomocne podczas wyłapywaniu jakichś tam delikatnych brań, bądź stukaniu w, podczas, podczas nadawaniu jakiejś, nadawaniu pracy pasywnym przynętom, które po prostu nie mają swojej, yy, swojej pracy, że można tym paluchem po prostu stukać o ten blank. Że jest to naprawdę wygodne. Dolniki, tak jak praktycznie we wszystkich wędziskach yy, Favorita czy Crazy Fish, są krótkie, nie wchodzą gdzieś tam, zobaczcie, tutaj mam ten, no to jest przed łokieć i to stanowczo, nie wiem, gdzieś z piętnaście na pewno centymetrów coś przed łokieć, także jest to wszystko bardzo dobrze zaprojektowane. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Przelotki są takie a la Torsajty, bo są, pierścienie są bardzo niewielkie. Wszystko jest odchudzone na, o dwadzieścia gram mniej więcej. Wersja pięciogramowa różni się od tej samej po prostu wersji w poprzednim tym wykonaniu. W nowej serii Bluebirda występują nowe ciężary wyrzutowe, bo jest pięć, siedem, dwanaście oraz szesnaście oraz nowe długości do dwóch pięćdziesięciu przy szesnastogramowej wersji. Także naprawdę również yy, za niewielkie pieniądze można mieć wspaniałe, uniwersalne wędzisko, które się nada pod praktycznie każdą metodę spinningową.
No słuchajcie, kijki na mnie zrobiły naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duże wrażenie. Yy, są przede wszystkim świetnie wykonane, to, to, to co Krzysztof powiedział. Wykonanie jest super. Yy, są przede wszystkim faktycznie lżejsze, ale wykonanie i design dla mnie bajeczka, majstersztyk. Teraz jeszcze przejdziemy do yy, przynęt. Krzysztof powie nam, jakie są nowości i co się u niego fajnie sprawdza. I powiemy też parę słów na temat plecionek, bo to też dość bardzo ciekawy i istotny temat.
Co z przynęt nowego? Przede wszystkim doszły nam e, nowe kolorki, między innymi w ulubionej naszej przynęcie, jednej z najbardziej popularnych, czyli raczkach Nimble. Dwa kolory w odcieniu fioletu. Od razu Wam przypadły do gustu, zresztą widać, jakich niewiele zostało.
To są przynęty, które dały nam w tym roku ogrom dużych okoni. Zaraz zobaczycie sobie właśnie kilka fotek, jakie, <laughs> jakiej były one wielkości. Także nimble, tak jak każdemu powtarzam, one się sprawdzają, te przynęty, nawet tam, gdzie nie występują normalnie, naturalnie raki. Teraz są w wielkości czterech, sześciu i pół, czterech centymetrów, sześciu i pół centymetrów, dziesięciu, dwunastu. Ja najbardziej akurat lubię wersję czterocentymetrową. Ciekawostką jest to, że w najbliższym czasie dojdzie, na, dojdzie do nas y, pomniejszona wersja raczków nimble. Będą to raczki o długości trzech centymetrów. Także również to będzie bardzo ciekawa pozycja na rynku, yy, właśnie pod jakieś tam delikatne łowienie. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Yy, Nowe kolorystyka w wibropatach, w tofach. Także to możecie sobie wszystko przejrzeć na naszej stronie. Jest tego naprawdę ogrom. Tak jak wiecie, favorite to również plecionki. Posiadamy plecionki produkowane w Japonii. Mamy ośmiosplotowe oraz czterosplotowe. Najczęściej ja na przykład używam pod okonie, pod pstrągi tą plecionkę. Jest to plecionka Smart. I co najważniejsze, powiem Wam, są tutaj podawane u nas realne grubości. Wiem, że każdy właśnie zastrzega sobie, że podaje realne grubości, tylko jak porównujemy naszą na przykład tutaj zero zero siedemdziesiąt jeden, bo taka jest najcieńsza tutaj w favorycie plecionka, yy, czyli arena. To jest odpowiednikiem zero zero trójki w innych firmach, jak nie nawet jeszcze cięższa, także to nie wiem, powinno się chyba nazywać zero zero jeden milimetra. Także wielu niestety producentów pisze tylko na opakowaniach to, co ludzie chcą, żeby było napisane, a za bardzo z rzeczywistością nie ma nic wspólnego. Plecionki są śliskie, nie szumią na, nie szumią na przelotkach, także bardzo naprawdę fajnie. Kolor, wiadomo jak to z kolorem, ale trzyma. Nie jest to, że od razu Wam zejdzie czy coś takiego. Na pewno troszkę wyblednie, bo nie będzie tak aż bardzo intensywny. Zawsze coś tam wyblednie, ale cały czas kolor będzie, będą te plecionki trzymać. I tak jak mówię, posiadamy kilka rodzajów, można sobie wybrać właśnie co komu pasuje. Ja na przykład pod okonie nie wybieram najcieńszej w stylu zero zero siedemdziesiąt jeden milimetra, bo jest to po prostu przewłosek, tak jak ja to nazywam. To bardziej nadaje się do białorybu, bo mówię, to jest Bardzo, bardzo cienkie, bo to są realne grubości. A pod okonie używam od zero zero dziewięć do zero sto cztery milimetra, także pod okonie i pstrągi, bo to najczęściej łowię. Także zapoznajcie się również na naszej stronie z plecionkami Favorite, bo naprawdę warto.
No i cóż, yy, zobaczyliście, nazwijmy to ze stanowiska, a tak realnie zobaczyliście tutaj prosto yy, od Stepanow Fishing z biura, jak to wszystko wygląda. Zobaczyliście nowości. Ja przede wszystkim zobaczyłem nowości, z czego bardzo się cieszę, bo yy, wędki, raz jeszcze powiem, naprawdę bajeczka. Yy, kolory przynęt, które oczywiście znacie również z moich filmów, czyli szczególnie yy, nimble. Yy, no, rewelacja. A co bardzo ciekawe, też czekam, aż będą trzy centymetrowe nimble. To też jest temat taki dość ciekawy do przetestowania, jak będą reagować okonie na troszeczkę mniejsze tego typu przynęty. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o plecionki, ja mam od trzech czterech wypadów na okonie właśnie plecionkę Arena, bodajże, jak dobrze pamiętam, to jest zero zero dziewięć i jest naprawdę cieniutka i jest to odpowiednik zero zero pięć w firmach konkurencyjnych. Fajnie lata, mam względem plecionki, którą miałem wcześniej, myślę, że bez problemu nie przesadzę, jak powiem, że to jest jakieś trzydzieści, a nawet więcej procent dalsze rzuty przy tym samym kiju, tym samym zestawie, ale jedyne co zmieniłem, to zmieniłem właśnie plecionkę. A dodam jeszcze, że ostatnio udało mi się złowić na mojej pierwszej wypadzie, pierwszej wyprawie, pierwszym wypadzie Trout Area właśnie na mój zestaw okoniowy, czyli na tą plecionkę, na Ariona do czterech gram. Złowiłem pięknego tęczaka, pstrąga, tak około sześćdziesiąt centymetrów. Rewelacja, fajna gruba ryba, trochę się ze mną pobawiła, nie do końca wiedziałem, jak sobie z nią poradzić, ale mi się udało, wylądowała w podbieraku, więc całkiem spoko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobało tego typu e, sprzedaż właśnie nowości z Favorita i z Crazy Fisha, dla mnie super. No, tak jak Krzysztof powiedział, w związku z tym, że niestety targów nie ma, nie ma jak tego pokazać za bardzo, udało mi się wybrać tutaj na miejsce i stąd ta relacja. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam, zapraszam również do zostawienia subskrypcji na kanale. Napiszcie w komentarzu, co w ogóle sądzicie o tego, tego typu materiałach, co Wam się najbardziej z tego sprawdza, bo wiem, i, że bardzo dużo i moich znajomych, i moich widzów używa tego właśnie sprzętu, więc napiszcie mi, co się Wam sprawdza, może ja się czegoś nowego dowiem, może się czegoś dodatkowo nauczę, zobaczymy. Ja Krzysztofowi bardzo dziękuję za prezentację tych nowości. Dla mnie super bomba, majstersztyk. Także mam nadzieję, że zobaczycie któryś z tych przedmiotów, a na pewno przynęt, może z którychś wędek zobaczymy w boju również u mnie na kanale. I zapraszam, zobaczcie sobie, jak to wygląda dokładnie na stronie, bo jest tego bardzo dużo i wszystkie cechy, wszystkie szczegóły macie na stronie Stepanow Fishing, na którą Was zapraszam. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka, cześć!